Fasola szparagowa tyczna bardzo obficie owocuje. Można powiedzieć, w zasadzie to są pierwsze takie poważne zbiory mojej zielonej fasolki. Odmiana Cobra. Bardzo smaczna. Żółta czy zielona fasola szparagowa? Odwieczny dylemat i od długa bardzo dyskusja na ten temat. Ja przez wiele lat uprawiałem żółtą, teraz od kilku lat uprawiam zieloną. Od czasu, kiedy znalazłem tę odmianę Cobra, bardzo smaczną. Okrągłe strąki w przekroju, długie, bezwłókniste, bardzo smaczne. Sąsiedzi, którym daję nadwyżki tej fasoli, mówią, że najsmaczniejsza, jaką jedli. Co ciekawe, ta fasola po dojrzeniu ziaren ma czarne nasiona. Fantastycznie to potem wygląda w potrawach. Na suche ziarno zostawiam trochę strąków, żeby zebrać suche ziarno do sałatek, czarną fasolę mieć. No a zielona do spożycia bądź do mrożenia. Fasola może rosnąć w jednym miejscu przez kilka lat. W związku z tym nie ma potrzeby budowania co roku nowych podpór, solidnych podpór, na których będzie się pięła ta fasola. Można postawić solidną konstrukcję i przez kilka lat, przez 4, 5, 6 lat uprawiać w jednym miejscu fasolę tyczną. Moja fasola jest w międzyrzędziu obsadzona nasturcją. Nasturcja to jest fajne ziółko, która chroni moją fasolę przed mszycami. Fasolę szparagową warto zbierać regularnie, żeby ona nie narosła, żeby nie narosły te włókna takie twarde, które nie będą smaczne nawet po ugotowaniu. Na szczęście jest wiele odmian, dobrych odmian, które pozwalają nam na błąd, na opóźniony zbiór. Takie, które długo nie stają się włókniste. Warto wybierać te odmiany właśnie pozwalające na błędy ogrodnika przy zbiorach, opóźniony zbiór. Dzisiaj na Pomorzu wieje, a że wieje to mało powiedziane, silnie wieje. Fasola tyczna jest świetnym wiatrochronem. Często opowiadamy o wiatrochronach, więc fasola tyczna jest tutaj także rozwiązaniem chroniącym przed wiatrem uprawę ogórków. Ogórki wysiane z nasion, ogórki, które jak wszystkie dyniowate nie lubią być wystawione na wiatr. Dlatego jak uprawiamy pionowo ogórki, to raczej w zacisznych miejscach. A tutaj te ogórki mają spokój. Płotek najpierw chroni przed wiatrem, potem dwa rzędy fasoli tycznej. Pierwszy zbiór mojej kobry fasoli szparagowej tycznej. Napiszcie w komentarzach, jakie są waszym zdaniem najlepsze, jakie macie najlepsze, najsmaczniejsze wasze odmiany fasoli szparagowej. Niech to będzie inspiracja dla nas wszystkich w poszukiwaniu fajnych, ciekawych odmian. Wszystkiego dobrego. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.